Analiza funkcjonowania opłaty interchange w transakcjach bezgotówkowych na rynku polskim to opublikowany trzydziestego stycznia bieżącego roku raport Narodowego Banku Polskiego, który dowodzi, że opłaty interchange w Polsce są średnio ponad dwukrotnie wyższe niż w krajach Unii Europejskiej. O wnioskach i rekomendacjach wynikających z analizy rozmawiamy z Adamem Tochmańskim, dyrektorem Departamentu Systemu Płatniczego N B P. O jakie dokładnie opłaty chodzi i dlaczego są one tak wysokie?
Opłaty interchange to są opłaty, które są pobierane przez wydawców kart płatniczych, a więc głównie banki, od akceptantów, czyli sklepy, punkty handlowo-usługowe, które za użycie karty płatniczej przez klienta kupującego coś w tych sklepach. Ta opłata interchange jest elementem opłaty akceptanta, bo opłata interchange co prawda wynosi około osiemdziesiąt do osiemdziesiąt pięć procent całości opłaty akceptanta, ale poza opłatą interchange dochodzą jeszcze inne opłaty pobierane od akceptanta na rzecz organizacji płatniczych, ale również marża agenta rozliczeniowego, który kartę rozlicza. Jeszcze kilka lat temu nie mogliśmy zrobić dokładnie takiego porównania, ponieważ opłaty interchange były elementem tajemnicy handlowej pomiędzy agentami rozliczeniowymi, organizacjami płatniczymi. W chwili obecnej organizacje płatnicze są zobowiązane do publikowania opłat interchange. W związku z tym my możemy w tej chwili porównać, jakie są opłaty interchange w Polsce oraz w innych krajach Unii Europejskiej i niestety ta, to porównanie nie wygląda dla Polski najlepiej.
Jak taka sytuacja wpływa na rozwój systemu obrotu bezgotówkowego i korzystanie przez klientów z kart płatniczych?
Z jednej strony można powiedzieć, że opłata interchange jest dochodem banku, a więc bank ma pewne środki, które może inwestować w, czy w infrastrukturę rynku kartowego, w infrastrukturę obrotu bezgotówkowego, wyposażanie w nowe rozwiązania innowacyjne, jak na przykład karty bezstykowe. O ile kiedyś jeszcze ta opłata interchange na tym wysokim poziomie była przez banki właśnie uzasadniana takimi inwestycjami, takimi czynnikami, w chwili obecnej te czynniki przestały już odgrywać taką rolę, jaką kilka lat temu. Jak to wpływa na obrót bezgotówkowy? W chwili obecnej no, widzimy coraz bardziej, że jest to pewną barierą dla rozwoju obrotu bezgotówkowego, dlatego że zwłaszcza w mniejszych, małych miejscowościach na wsi sieć akceptacji nie rozwija się. Czyli nawet posiadając kartę płatniczą, nie bardzo można ją wykorzystać, dlatego że sklepy, punkty handlowo-usługowe nie akceptują kart płatniczych. Jeżeli akceptują, to często wywieszają tabliczki, że od do dziesięciu, do piętnastu, do dwudziestu złotych, czasami więcej, nie przyjmują płatności kartą płatniczą. To wszystko wynika z faktu, że właśnie koszty akceptanta, koszty sklepu wynikające w dużym stopniu, czy w szczególności z wysokości opłaty interchange, są na tyle wysokie, że zabierają dość dużą część marży i w związku z tym nie stać mniejszych sklepikarzy, właścicieli sklepów na akceptowanie kart płatniczych.
Dlaczego N B P angażuje się w działania związane z obniżeniem opłaty interchange?
Narodowy Bank Polski jest odpowiedzialny ustawowo za organizację rozliczeń pieniężnych i również jednym z naszych celów jest rozwój obrotu bezgotówkowego, dlatego analizując różne czynniki, jakie wpływają na rozwój obrotu bezgotówkowego i widząc, że to staje się powoli dość istotną barierą dla ograniczenia wykluczenia finansowego, dla rozwoju płatności bezgotówkowych, podjęliśmy takie działania, które mają na celu zmniejszenie opłat interchange.
Czy jest szansa, że wnioski i rekomendacje N B P zawarte w analizie, w raporcie przełożą się na praktykę i działania operatorów płatniczych i banków?
Takiej pewności nie mamy. My mamy nadzieję, że jest to naszym zdaniem ostatnia szansa na pewien kompromis między tymi stronami. Już w ubiegłym roku akceptanci, podmioty reprezentujące tą stronę systemu kart płatniczych zabiegały w parlamencie o zapisy w ustawie o usługach płatniczych, które pozwoliłyby regulować wysokość opłaty interchange. Sądzę, że jeżeli do takiego kompromisu nie dojdzie w chwili obecnej, jeżeli wypracowane rekomendacje nie uzyskają realizacji ze strony organizacji płatniczych czy, czy, czy banków, wówczas nastąpi absolutny, absolutnie powrót do rozwiązań regulacyjnych i wówczas Narodowy Bank Polski stosowne i dobre regulacje w tym zakresie na pewno poprze.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.